Ósma wiązanka melodii z musicali. Ósma dziesięć program dnia. Ósma dwanaście wybierz dla siebie. Szesnasta piętnaście pod adresem Przemysłu. Audycja Adama Wojciechowskiego. Szesnasta dwadzieścia pięć koncert życzeń. Siedemnasta pięć Bydgoskie Radio Echo, wydanie sobotnie. Siedemnasta dwadzieścia Studio Stereo na stereofonicznym parkiecie. Siedemnasta pięćdziesiąt pięć Incitatus, magazyn studencki w opracowaniu Elżbiety Janickiej i Krzysztofa Rogozińskiego.
Codzienny magazyn informacyjny Bydgoskie Radio Echo.
Ostatnimi w tym sezonie imprezami lekkoatletycznymi będą dzisiejsze zawody o Puchar Bydgoszczy i niedzielny międzynarodowy miting z okazji trzydziestej pierwszej rocznicy Ludowego Wojska Polskiego. Między innymi na tartanie Zawiszy sympatycy królowej sportu będą mogli emocjonować się biegiem na osiemset metrów kobiet, w którym Elżbieta Katolikowa chce poprawić swój dotychczasowy rekord Polski i konkursem skoków wzwyż z udziałem piątego skoczka ostatnich rzymskich mistrzostw Europy Jacka Wszoły.
Archiwum radiopik kropka p l. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.
Zatrudniony w rozgłośni bydgoskiej Polskiego Radia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Pojechałem do Bydgoszczy. Tam właśnie spotkałem się z gronem nielicznych ludzi, zapaleńców, do których ja się w tym czasie zaliczałem, którzyśmy włożyli wiele wysiłków w celu stworzenia rozgłośni w Bydgoszczy.
Radio w terenie.
Krajeński Park Krajobrazowy jest atrakcyjny nie tylko ze względów przyrodniczych, kryje w sobie bowiem niesamowitą historię. W obrębie parku znajdują się liczne ruiny dworów i zachowane fragmenty pałaców, które zachwycą niejednego turystę. Burmistrz Kamienia Krajeńskiego Wojciech Głomski poleca zwiedzić pałac z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku położony w Sypniewie.
Bardzo wspaniały pałac położony w parku. Muszę przyznać, że spędziłem tam swoje pięć lat w technikum, praktycznie pięć lat bardzo udane i owocne spędzone w tym pałacu w internacie.
Więcej na archiwum radiopik kropka p l.
A gdy na cypel helski armaty biły ciężkimi salwami, Nie było dla nas żadnej ochrony, tylko Bóg czuwał nad nami. Kępa Oksywska już dawno padła, zroszona krwią swych obrońców, i smutne wieści nas dochodziły ze wszystkich ojczyzny końców.
Byłem wówczas przydzielony do Morskiego Dywizjonu Lotniczego. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku byłem w Pucku i jak normalnie miałem wykonać lot zwiadowczy w kierunku zachodnim. Na lotnisku znalazłem się około godziny trzeciej. Stwierdziłem, że mój pilot, pamiętam dokładnie, Mat Gliszczyński, był już gotowy do lotu. Zameldował mi, że maszyna jest wyhamowana i że możemy lecieć.
No tak, to jest znakomita reklama. To mi się podoba. Taki powinien być wasz znaczek. sześćdziesiąt lat, Romet. Człowiek w środku, właściwie sylwetka i dwa koła. I te sześćdziesiąt lat to przednie i tylne koło roweru. Znakomite, prawda?
Na tym polega symbolika.
Skrótowo wiemy, że ten zakład liczy sześćdziesiąt lat, a zarazem jest rower kierownica. I te, z tej szóstki pierwszej ta kierownica wyciągnięta do rąk.
Archiwum radiopik kropka p l. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.